Hej, to Janek. Dzisiaj wam pokażę ptaszki po nocy. Nie widziałem jeszcze. Tutaj nasypałem mamusi, jakby przeleciała robaków. Bo wczoraj przyleciała tędy. Tu, tu, tu. Tutaj sobie siedziała. Usłyszała małe, wleciała tu. Potem dała jedzenie te swoje, zobaczyła, że to są robaki, brała i karmiła. Aż tak do pustki. Jak coś, to to jest glina. Ale nieważne. No to ja sam jestem ciekawy. Tutaj biorę tak. O, czuję już. Czy tylko czy żywego? Tak, żywy. Dobrze. Jeden już żywy na pewno. O, czuję drugiego. Też żywy. Dobra, szukam trzeciego. O, mam. I też żywy. Wszystkie ptaszki żywe. No to dobrze. Um, są tu jeden, jeden, nie widać, ale na pewno tutaj jest jeden, też nie widać. Dwa są. Mm, jeden, dwa i trzy, dobra, jest wszystko. To było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się, cześć!